A my sprawdzamy, co czeka nas w pogodzie. Monika Kubiaczyk z nami. Witam cię, Moniko.
Dzień dobry.
No właśnie kilkanaście minut temu mówiłam o tym, że już niedługo w Polsce zrobi się bardzo przyjemnie. Będzie ciepło, będzie słonecznie, więc zapewne i kolorowo się zrobi.
To prawda. Dokładnie tak. Potwierdzam, będzie ciepło już w weekend dwadzieścia kilka stopni, a już dzisiaj słonecznie od rana do wieczora w niektórych miejscach, a w innych trochę większe zachmurzenie z samego rana, ale przynajmniej popołudnie przyniesie bardzo miłą niespodziankę. Temperatura też przyjemna, bo do około czternastu, myślę, że lokalnie i piętnastu stopni na krańcach południowych i południowo-zachodnich. Tutaj będzie cieplej, ale w innych miastach Polski też temperatura dopisze około dziesięciu na wybrzeżu, dwunastu w centrum, nieco chłodniej w górach, tam w Zakopanem osiem dziewięć stopni, ale i tak i tak idziemy w bardzo dobrym kierunku. No i proszę spojrzeć na to błękitne niebo, które z samego rana towarzyszy mieszkańcom właśnie południowych krańców Polski, a także wschodnich czy zachodnich. W centrum jeszcze w tym momencie nieco większe zachmurzenie. Sprawdzamy zatem, co w naszych mapach pogodowych, co będzie działo się dziś. No i można powiedzieć, że to będzie ta prognoza jedna z tych nudnych, ale za to jakich przyjemnych. Słonecznie i, i tyle tak naprawdę, i ciepło jeszcze. Najwięcej tego słońca, najmniej przykrytego chmurami na południu. Tutaj największa szansa na rozpogodzenie do bezchmurnego nieba. Z kolei w centrum i na północy mogą zbierać się takie niegroźne białe chmury. Zachmurzenie będzie miało charakter mały, ewentualnie umiarkowany. Wiatr na ogół też umiarkowany, jednak na krańcach południowo-zachodnich spodziewamy się miejscami silnych porywów. O tym już za chwilę. To oczywiście ta pogoda, ta aura jest związana z układem wysokiego ciśnienia. Słoneczny wyż w końcu kształtuje pogodę i u nas, nie tylko na południu Europy. Temperatura dziesięć stopni Kołobrzeg, Gdańsk, dwanaście Bydgoszcz, trzynaście Poznań i około dwunastu na Pomorzu Zachodnim. Wiatr południowo-wschodni, słaby, ewentualnie miejscami umiarkowany. No i tak jak widać, Wielkopolska czy Kujawy, tutaj praktycznie bezchmurne niebo, a na wybrzeżu nieco więcej chmur może zebrać się w godzinach popołudniowych. Absolutnie nic z tych chmur nam na głowę nie spadnie. dziesięć stopni Suwałki, jedenaście Białystok, dwanaście Olsztyn, jeszcze cieplej w Warszawie, tutaj trzynaście stopni, wiatr południowy i taka sama sytuacja Mazowsze, Ziemia Łódzka czy południe Podlasia, tutaj praktycznie bezchmurnie, Warmia, Mazury i Suwalszczyzna, zachmurzenie umiarkowane w drugiej części dnia. Południowy wschód i tutaj widzimy, że najwięcej chmur w Lublinie, temperatura tam na poziomie dwunastu stopni, najcieplej będzie w Krakowie, czternastka i słońca nie zabraknie. dziewięć stopni w górach, wiatr w tym regionie z południa. Na południowym zachodzie to, co się wyróżnia, to oczywiście silny wiatr. Południowo-wschodni może miejscami być nieprzyjemny, ale aura jak najbardziej na plus. czternaście stopni w przeważającej części miast tego regionu, trzynastka jedynie w Zielonej Górze i tutaj słonecznie, zachmurzenie małe, ewentualnie umiarkowane na ziemi lubuskiej. Tak prezentuje się wtorek, środa bardzo podobnie, czwartek i piątek przyniosą trochę więcej chmur z deszczem.
Ale za to weekend, no to już pełnia słońca w wielu miejscach i temperatura na poziomie dwudziestu paru stopni. Też w wielu miastach, nie tylko na zachodzie dwadzieścia kilka, a wreszcie miast chłodno, absolutnie nie, wszędzie zrobi się ciepło.
Ale przyjemnie się słucha takiej prognozy. Monika Kubiaczyk.
Dokładnie, dzięki.
To były gorzkie informacje o słodkościach, a teraz słodkie informacje o pogodzie. Monika Kubiaczyk z nami.
Dokładnie tak.
Witam cię, Moniko.
Dzień dobry.
No właśnie, tak trzeba nazwać to, co będzie się działo w Polsce przez najbliższe dni.
Jak najbardziej będzie robić się coraz cieplej, a już dzisiaj słońca bardzo dużo, szczególnie na południu, tam praktycznie bezchmurne niebo. Odwracam się, co my widzimy? Kraków widzimy.
Wspaniały widok.
Tak, jest cudownie w Krakowie na południu. W tym momencie jeszcze trochę więcej chmur może się utrzymywać w centrum, w Łodzi, ale proszę się nie sugerować, już niedługo będzie i tam bardzo słonecznie. Także zapraszam po szczegóły prognozy pogody. Ciepło też się zrobi już dzisiaj do czternastu, nawet lokalnie myślę piętnastu stopni termometry pokażą. Na południu w górach nieco chłodniej, poniżej dziesięciu, ale na przykład już wybrzeże z dziesiątką. Północny wschód tutaj też jedenaście, dwanaście i już za kilka dni pierwsze dwadzieścia parę stopni się pojawi. dwadzieścia trzy nawet. I to myślę, że tymi najcieplejszymi miastami mogą być Wrocław, Rzeszów, no a także cały południowy zachód obok Wrocławia, różne miasta. Sprawdzamy zatem, co w pogodzie dzisiaj. Dzisiaj jeszcze nie dwadzieścia parę, ale idziemy w dobrą stronę. Ze względu na to, że pogodę w Polsce kształtuje oczywiście układ wysokiego ciśnienia i nie tylko w Polsce, ale w przeważającej części Europy Środkowej. Dlatego też małe zmiany nastąpiły w Europie. Wczoraj mieliśmy słoneczne południe, dzisiaj to Ateny i Rzym deszczowe, a za to Warszawa, Berlin, Budapeszt, Wiedeń tutaj słonecznie. Na Półwyspie Iberyjskim też załamanie pogody, osiem stopni w Madrycie, a u nas trzynaście, także Warszawa jak najbardziej wygrywa tutaj z Madrytem. Jeżeli chodzi o to, co się dzieje w tym momencie, no to też mocne zróżnicowanie widzimy. W przeważającej części miast poranek zaczyna się już w tym momencie słonecznie, ale też mglisto. Także szczególna uwaga tutaj dla kierowców. Najgorzej sytuacja wygląda w Poznaniu, w Łodzi, a także w Krakowie. Tutaj trochę więcej chmur jeszcze się utrzymuje, ale dajmy im jeszcze kilka godzin i tutaj też zaświeci słońce. Miniona noc była chłodna, mroźna. To też w niektórych miastach jeszcze w tym momencie mróz trzyma. Głównie na południu, w Zakopanem minus cztery, w Krakowie około minus dwóch stopni, na północy już w tym momencie głównie zero, a na zachodzie nawet jeden dwa stopnie na plusie. W drugiej części dnia temperatura do czternastu stopni. Najcieplej będzie na południowym zachodzie oczywiście, ale niewiele mniej na przykład w Łodzi dwanaście, w Warszawie trzynaście, północny wschód tutaj od dziesięciu do jedenastu stopni. Taka sama temperatura nad morzem i nieco chłodniej w górach. Wiatr na ogół umiarkowany, jednak na południowym wschodzie, zachodzie, przepraszam, może powiać do nawet sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale dopiero w godzinach popołudniowych. Poranek jeszcze ze słabym, umiarkowanym wiatrem w całej Polsce.
Na drogach warunki będą dobre, ale zawsze w taką pogodę słoneczną, szczególnie na południu, gdzie tego słońca będzie najwięcej, warto mieć ze sobą coś, co ochroni nas przed światłem słonecznym. Okulary przeciwsłoneczne po prostu w aucie zawsze się przydadzą gdzieś schowane. Warunki biometeo korzystne, pięknie nam się zrobiło żółto na naszej mapie. Temperatura odczuwalna trochę niższa, szczególnie na południowym zachodzie, gdzie spodziewamy się silnych porywów wiatru. Jakość powietrza wczoraj była idealna, dzisiaj oczywiście pogorszenie ze względu właśnie na taką zmianę pogody. Najgorzej jest w Toruniu, w Warszawie, a także na całym południowym zachodzie. To tyle na teraz, dziękuję, do zobaczenia.
A teraz same dobre informacje pogodowe. Będzie ciepło i to bardzo, o czym już teraz Monika Kubiaczyk Państwu opowie.
Dokładnie. Dzień dobry.
No właśnie, ale to nie tylko wysoka temperatura, ale i piękne, bezchmurne niebo.
Tak, tak, szczególnie na południu, ale absolutnie wszędzie dzisiaj to słońce zaświeci w pełnej okazałości. W tym momencie jeszcze trochę chmur może zalegać na przykład w centrum, ale w innych miastach już jak najbardziej słonecznie z samego rana, między innymi w Warszawie czy nad morzem, gdzie takie obrazki dzisiaj od wczesnych godzin porannych możemy obserwować i do końca dnia też będzie taka szansa. Jutro powtórka z rozrywki, też będzie słonecznie. Czwartek i piątek nieco gorzej, trochę chmur deszczowych się pojawi, ale za to sobota i niedziela to też na ogół dużo słonecznego nieba i bardzo wysokie wartości na termometrach do nawet dwudziestu kilku stopni. Także sprawdzamy, co w naszych mapach pogodowych się dzieje, a tam, no tak jak już wspomniałam, samo słońce od rana do wieczora. Najwięcej słońca z małą ilością chmur będzie na południu. Jeżeli chodzi o krańce północne, tutaj zachmurzenie w drugiej części dnia może wzrosnąć do małego, umiarkowanego, co nie zmienia faktu, że będzie bardzo pogodnie. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce zachmurzenie małe lub umiarkowane. To umiarkowane głównie na Pomorzu, małe na przykład w Wielkopolsce czy na Kujawach, ale tutaj największa szansa, że w ciągu dnia będziemy mogli obserwować błękitne, czyste, bezchmurne niebo. Temperatura około dziesięć stopni nad morzem, dwunastu w Bydgoszczy, trzynastu w Poznaniu, a także w Gorzowie Wielkopolskim. Wiatr umiarkowany południowo-wschodni. Warmia, Mazury, Mazowsze, Podlasie oraz Ziemia Łódzka. Na północy tego regionu zachmurzenie umiarkowane, a w pozostałych miastach, czy to Białystok, czy Warszawa, czy Łódź, zachmurzenie małe lub bezchmurne niebo. Wiatr południowy umiarkowany. Przenosimy się zatem na południe i tutaj widzimy, że najcieplej będzie w Krakowie, czternaście stopni powyżej zera. Dwunastka w Kielcach, w Rzeszowie, a także w Lublinie. Nieco chłodniej będzie w górach, tam temperatura nie wzrośnie powyżej dziesięciu stopni, dokładnie w Zakopanem około dziewięciu. Zachmurzenie umiarkowane w Lublinie, a w reszcie miast, czy to Rzeszów, czy Kraków, zachmurzenie małe, miejscami nawet też bezchmurne niebo. Wiatr południowy, tutaj też umiarkowany i podkreślam, że umiarkowany, bo na południowym zachodzie niestety Spodziewamy się silniejszych porywów od czterdziestu do około sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ten wiatr przybierze na sile po południu. Rano jeszcze jest słaby, umiarkowany, jednak z godziny na godzinę może robić się bardziej nieprzyjemny. Południowo-wschodni ten wiatr. Wracając do temperatury, do aury, tutaj tak samo jak w pozostałej części Polski, a mianowicie słonecznie, miejscami bezchmurnie, no i ciepło. trzynaście stopni w Zielonej Górze, a czternaście już w Krakowie, w Opolu czy w Katowicach. Ten region będzie najcieplejszym w całej Polsce, południowy zachód, oczywiście o nim mowa. Cóż, wtorek zapowiada się perfekcyjnie, jutro tak samo. No i święta, na które czekamy z niecierpliwością, e, które przyniosą pogodę naprawdę na bardzo słonecznym, ciepłym poziomie, o dziwo, no bo zazwyczaj jest tak, że jak się zbliżają jakieś e, momenty, kiedy mamy wolne, możemy odpocząć, to pogoda się psuje, a tutaj na odwrót.
Zwłaszcza, że w ostatnich latach to właśnie Wielkanoc była tymi świętami, które były białe.
Dokładnie.
Monika Kubiaczyk, dziękuję.
Dziękuję.
A już teraz czas na prognozę pogody w wydarzeniach dwadzieścia cztery, gdzie dziś same dobre informacje. Monika Kubiaczyk z nami.
Dokładnie.
Witam cię, Moniko.
Tak jak twoja marynarka dzisiaj. Słońce w pełnej okazałości na niebie, praktycznie bezchmurne to niebo na południu. W Warszawie też, jak widać, słonecznie z samego rana. No i temperatura coraz wyższa, dzisiaj czternaście, a jutro nawet dziewiętnaście, także myślę, że dwadzieścia lokalnie się pojawi.
Niesamowite.
Dokładnie tak. Bardzo chcemy takiej wiosny i ta wiosna przynajmniej właśnie pod takim względem pogodowym będzie z nami do końca tygodnia, a następnie początek kwietnia niestety szykuje dla nas już na samym początku małe załamanie pogody, temperaturowo oczywiście ochłodzenie nas czeka już niedługo, także cieszmy się tym nadchodzącym ociepleniem, bo nie potrwa aż tak długo, jakbyśmy chcieli. Jesteśmy pod wpływem układu wysokiego ciśnienia, wyżu z nad Morza Czarnego dokładnie, który pięknie nam dzisiaj poprawi pogodę. W całej Polsce będzie słonecznie i ciepło. Jutro tak samo. Dlatego sprawdzamy, jak wyglądamy na tle innych stolic. Warszawa trzynaście stopni, słonecznie, Berlin tak samo, Wiedeń, Budapeszt bardzo podobnie i jeszcze cieplej. Południe Europy za to z załamaniem pogody. Wczoraj w Atenach i w Rzymie było słonecznie, dzisiaj już intensywne opady deszczu. Na Półwyspie Iberyjskim ta sama sytuacja i chłodno od ośmiu do czternastu stopni. Paryż, Wyspy Brytyjskie, tutaj też dzisiaj konkretnie popada. Zobaczmy, co się dzieje u nas w tym momencie. Jeszcze w Łodzi i w Kielcach zachmurzenie całkowite z mgłami. Taka sama sytuacja w Suwałkach, a tak poza tym pięknie się zaczyna dzień. Słonecznie, ewentualnie <clears throat> z małym zachmurzeniem na zachodzie. Temperatura już też niemalże wszędzie powyżej zera, jedynie na ziemi świętokrzyskiej lekki mróz, a tak w górach zero, w Opolu dwa, Jeżeli chodzi o wybrzeże, tutaj też podobnie od zera do dwóch stopni. W tych miejscach, gdzie jest słonecznie, na przykład w Lublinie, w Bydgoszczy, w Olsztynie i w Gdańsku, też mogą pojawiać się mgły. Także uwaga kierowców, warunki drogowe z samego rana, mimo pogodnej aury, nie są sprzyjające. W drugiej części dnia zachmurzenie małe, ewentualnie umiarkowane. Najwięcej tych chmur, ale absolutnie niegroźnych, zbierze się na północy, a także na ziemi lubuskiej czy na Lubelszczyźnie. Temperatura do czternastu stopni. Najcieplej będzie oczywiście na południowym zachodzie, a nieco chłodniej w górach, tutaj dziewiątka. Uwaga na silny wiatr. Na południowym zachodzie może on osiągać sześćdziesiąt, tak, czterdzieści sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, także te silne porywy wiatru mogą przeszkadzać w jeździe i ogólnie. No tak poza tym warunki drogowe dzisiaj będą sprzyjające. Tak samo jak biometr wczoraj, pamiętamy, był niekorzystny ze względu na sporą ilość opadów deszczu i chmur, a dzisiaj już warunki biometeo absolutnie korzystne. Jedyne co, to temperatura odczuwalna znacznie niższa od tej wskazywanej przez termometry, właśnie ze względu na silne porywy wiatru. Niestety, co idzie w parze ze słoneczną aurą, to spadek jakości powietrza, pogorszenie się. No i tak jak widzimy, Kalisz, Częstochowa, Opole, Katowice, Suwałki, Toruń, Warszawa. Tutaj jest źle, na pomarańczowo czystym powietrzem. Oddychamy jedynie na południu, a także w tym momencie na północy, za wyjątkiem e, Suwalszczyzny. To tyle na teraz, dziękuję, a przed Państwem informacje sportowe.
Ale za to dobre informacje odnośnie pogody na święta. Monika Kubiaczyk z nami, witam cię.
Dokładnie tak, dzień dobry.
Moniko, no właśnie ciepło, ciepło, coraz cieplej. Tak. Święta nawet dwadzieścia parę stopni.
Dokładnie tak. Już jutro pierwsze dwadzieścia, myślę, się pojawi w tym tygodniu, bo dziewiętnaście w tych większych miastach. No to zawsze oznacza, że lokalnie dwadzieścia dwadzieścia jeden z pewnością na termometrach zobaczymy. Także ciepło się robi, słonecznie też już jest w tym momencie w wielu miejscach. Czy to nad morzem, czy to na południu. W centrum troszeczkę więcej chmur jeszcze w tym momencie zalega, ale popołudnie szykuje się słoneczne wszędzie. I dzisiaj też całkiem ciepło, bo do czternastu stopni na południowym zachodzie. No i to słońce oczywiście, które jak widać już gości na niebie, będzie potęgować uczucie ciepła. W takim razie zobaczmy, co w naszych mapach pogodowych, skąd ta nagła poprawa. Znaleźliśmy się w zasięgu układu wysokiego ciśnienia, dokładnie wyżu z nad Morza Czarnego i to on przynosi do nas z południa właśnie taką super słoneczno-ciepłą aurę. No i też w wielu miejscach bezchmurne niebo, trzeba przyznać, bo to małe zachmurzenie faktycznie pojawi się w Wielkopolsce, na Kujawach czy w rejonie Gorzowa Wielkopolskiego, ale będą takie momenty, kiedy będziemy mogli obserwować czyste, błękitne niebo. Jedynie na Pomorzu trochę więcej chmur się zbierze, ale będzie to zachmurzenie umiarkowane i absolutnie Z tych chmur nie popada żaden deszcz. dziesięć stopni w Gdańsku i w Kołobrzegu. Jeszcze cieplej dwanaście w Szczecinie i w Bydgoszczy, najcieplej w Poznaniu, a także w Gorzowie. Tutaj trzynastka, ale jak najbardziej dzisiaj szczęśliwa. Wiatr południowo-wschodni umiarkowany. Przenosimy się dalej i widzimy, że w rejonie Olsztyna i Suwałk też zachmurzenie umiarkowane, a na przykład w Białymstoku, w Warszawie i w Łodzi czyste, bezchmurne niebo z ewentualnie małym zachmurzeniem. Wiatr południowy tutaj też będzie umiarkowany, a temperatura od dziesięciu do trzynastu stopni. Jeszcze cieplej będzie na południu. Tutaj czternastka w rejonie Krakowa, trochę chłodniej Kielce, Rzeszów, Lublin, jedynie Podhale z taką niższą temperaturą faktycznie w porównaniu do wszystkich miast Polski tutaj będzie najchłodniej, ale dziewięć stopni plus słońce to i tak i tak całkiem niezły wynik, a już niedługo w kolejnych dniach i na południu zrobi się ciepło i to bardzo, dwadzieścia parę stopni w tym tygodniu, kilka dni z rzędu jak najbardziej taka sytuacja będzie miała miejsce. Wiatr południowy umiarkowany, silny jedynie na południowym zachodzie. Tutaj porywy do około czterdziestu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę i o ile w godzinach porannych ten wiatr jeszcze jest umiarkowany, jeszcze aż tak nie przeszkadza, to niestety właśnie w drugiej części dnia będzie on silny i porywisty. Temperatura trzynaście czternaście stopni, tu będzie najcieplej, zachmurzenie umiarkowane w Zielonej Górze, a na przykład Wrocław, Opole i Katowice, tutaj już zachmurzenie małe z bezchmurnym niebem. Pięknie się zapowiada ten wtorek. Równie pogodna będzie środa i jeszcze cieplejsza, bo tak jak wspomniałam, do dwudziestu stopni nawet, ale w tym tygodniu czeka nas niezła mieszanka, bo pojawią się też burze. Także trzeba się przygotować na różne warunki atmosferyczne niestety, ale ciepło będzie.
No właśnie, i to jest najważniejsze. Monika Kubiaczyk, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Monika Kubiaczyk do nas dołączyła.
Najbardziej.
Piękna informacja, dzień dobry.
Dzień dobry. Słoneczne i ciepłe. Dzisiaj słońce i czternaście stopni, jutro słońce i nawet dwadzieścia stopni, także idziemy w bardzo dobrym kierunku. Po drodze małe potknięcia w postaci burzy na przykład, <laughs> ale w święta dwadzieścia stopni i przeważać będzie ta pogodna aura, także w tym tygodniu naprawdę nie mamy nic do zarzucenia pogodzie. To ostatni tydzień marca, w przyszłym tygodniu rozpocznie się kwiecień i już kwiecień będzie no taki, jak, jaki ma być, czyli plecień, będzie przeplatał trochę tej, tego lata i trochę zimy. Może nie temperatura na poziomie e, ujemnym, poniżej zera, chociaż w nocy przymrozki jak najbardziej. W ciągu dnia takie osiem dziewięć stopni będą się zdarzały takie dni na początku kwietnia, także korzystajmy z tej słonecznej i ciepłej pogody w tym tygodniu, no szczególnie, że jest ona idealnie zgrana ze świętami Wielkiej Nocy. Błękit nieba w wielu miejscach bez żadnych chmur, tak dzisiaj będzie Wyglądało właśnie niebo praktycznie we wszystkich miejscach Polski. Jedynie na północy nieco większe zachmurzenie, ale żadnego deszczu się dzisiaj nie spodziewamy. Jutro tak samo. Bajeczny obrazek morza. E, praktycznie ten błękit nieba zlewa się z błękitem wody. Idealnie to wygląda. E, także korzystajmy dzisiaj. E, jedyne co, no to jakość powietrza oczywiście w taką pogodną aurę spada nam i to też dzisiaj w tej prognozie pogody akurat sprawdzimy. Zobaczmy mapy. Zaczynamy od ogólnej sytuacji w Europie i od wyjaśnienia, dlaczego wczoraj deszcz, a dzisiaj słońce. Dlatego, że układ niskiego ciśnienia, który wczoraj kształtował pogodę w Polsce, odszedł sobie dalej za nasze granice, a tymczasem z południa napływa do nas ciepłe powietrze związane z wyżem z nad Morza Czarnego. I to ono sprawi, że dzisiaj właśnie w stolicy i w wielu innych miastach w Polsce pogoda będzie wyglądała tak słonecznie i z trzynastoma stopniami na termometrach. dwanaście w Berlinie, piętnaście w Wiedniu, szesnaście w Budapeszcie. Środek Europy wygląda naprawdę dzisiaj perfekcyjnie. No nie można tego powiedzieć o zachodnich i południowych krańcach. Tutaj opady deszczu i to intensywne. Na północy ta sama sytuacja. W tym momencie praktycznie wszędzie słonecznie, za wyjątkiem jeszcze Łodzi, Kielc, a także Suwałk. Tutaj od wczesnych godzin porannych utrzymuje się zachmurzenie całkowite z mgłami. Temperatura już do około sześciu stopni. Trochę chłodniej w Lublinie, tutaj dwa stopnie, Suwałki i Olsztyn ta sama sytuacja, ale i tam temperatura mocno wzrośnie już w przeciągu następnych kilku godzin. Bardzo zbliżone wartości dzisiaj, od dziesięciu do czternastu stopni, nieco chłodniej w górach i na południowym zachodzie temperatura odczuwalna może być minimalnie niższa ze względu na silny wiatr, który w porywach będzie osiągał czterdzieści sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. I to właśnie e, tak wygląda, wyglądać będzie po południu niebo nad naszym krajem. Warunki drogowe będą bardzo dobre, utrudnione trochę przez silny wiatr na południowym zachodzie. No i wiadomo, przy słońcu warto mieć okulary przeciwsłoneczne przy sobie. Biometr korzystny, temperatura odczuwalna, tak jak wspomniałam, trochę niższa. No i na koniec jeszcze jakość powietrza, która wczoraj, przypominamy sobie, była perfekcyjna. No a dzisiaj już Toruń, Warszawa, a także Suwałki z zanieczyszczeniami, jednak no, na przeważającym obszarze nadal na zielono, także nie jest źle. Popołudniowy czy poranny spacer, jeżeli ktoś może, jak najbardziej wskazany. Dziękuję, do zobaczenia.